Dom, dom, dom! Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Nitek. Dzisiaj gramy w Lifeless Planet, Lifeless Planet w opcji wczesnej parówki, na parówce właśnie dostępnej. Graliśmy w to w grudniu, kiedy to zostało mi udostępnione demo. Teraz jest wersja wczesnej parówki i można się przyjrzeć tej grze troszkę z innej strony. Trochę więcej pokazano, bo aż leveli 5! <laughs>
Oh, my head is killing me. It feels like I have a concussion. And where's my crew?
Tymczasem dowiedzieliśmy się, że właśnie nasz astronauta dzielny zapił wczoraj, ma kaca i nie wiadomo, gdzie jest jego ekipa. Ja widzę, że tutaj ktoś ściągnął za sobą nogę i idziemy w tą stronę.
Crap. An oxygen leak.
Jak też się okazuje, zjedliśmy wczoraj dość dużo fasolki, przez co mamy wyciek gazu z tyłu. <laughs> I to jest nasz obecny objective. Lifeless Planet to opowieść właśnie o astronaucie, który <laughs> można powiedzieć, że właśnie na kacu obudził się nie wiadomo gdzie, nie wiadomo dlaczego i nie wiadomo też, gdzie wszyscy się podzieli. W związku z tym impreza musiała być suta, syta. <laughs> A my borykamy się teraz z naszą samotnością w zupełnie opustoszałym miejscu. Nie wiadomo, gdzie jesteśmy, skąd się tutaj wzięliśmy. Czyli tak naprawdę opisuje to niektórych niedzielny poranek. Z tego, co zdążyłem się zorientować, bo tak zerknąłem szybko na to demko, tutaj gadają, niestety nie ma napisów, w związku z tym jak oni będą gadać, ja nie będę, bo to niegrzecznie komuś wchodzić w słowo. No i też chcę, żebyście posłuchali, co tam też mają te postaci do powiedzenia. No teraz dziś będą gadać, dlatego o tym mówiłem właśnie. No gadajcie, proszę bardzo.
I understand that even at twice the speed of light, your journey will take 15 years.
O!
That's right. We'll be traveling so fast our spacecraft will arrive at the planet before the transmission of this interview does. But it's still such a long trip, we'll be put into a sort of coma. Our heart rate will be slowed dramatically to minimize aging during the flight.
How do you prepare for this one-way mission, knowing you will never return to Earth?
Well, I have a volunteer crew of very skilled and focused individuals. We all have a deep desire to explore, to go somewhere new. And frankly, we also have few attachments here on Earth.
O, już przestali, to mogę sobie samą jebkę z korzeniem zrobić. Voila! <laughs> Lifeless Planet, nie wiem czy pamiętacie, jest dziełem jednego człowieka, który chyba nawet nie brał udziału w żadnych kampaniach na Kickstarterze, w związku z tym on sobie dubał nad tym w garażu, na silniku Unity to wszystko chodzi. No i tak naprawdę nie wygląda to jakoś specjalnie źle, aczkolwiek no stawia tutaj bardzo na eksplorację, nie ma za bardzo jakiejś strzelanki ani jakiejś walki. Jest to raczej gra z popularnego dość ostatnio i reanimowanego gatunku craftingu, survivalu. Wow!
<laughs> I w ogóle tych wszystkich dziwnych rzeczy tak naprawdę tutaj nie ma, bo ściemniałem. <laughs> Ale są na przykład czarne macki z kosmosu, które czają się na nasze jestestwo pod sufitem. Ha! Ale nie da się niestety tam doskoczyć, mimo tego, że mamy dość sute gazy po tej wczorajszej imprezie. No widocznie fasolka była głównym daniem i teraz gazujemy mocno, dość ostro.
At least my jetpack works.
<laughs> O!
Well, mostly.
Instrukcję obsługi naszych gazów właśnie otrzymaliśmy i borykamy się dalej. Nie, nie ma tutaj żadnego craftingu, nie ma tutaj... Nie no, survival chyba jest, bo tam z tego co pamiętam w tym demku z grudnia dało się nawet umrzeć. Natomiast żadnego craftingu tutaj no, no, no. A gra raczej skupia się na opowiadaniu historii poprzez odnajdywanie różnych świecących miejsc
Why are there no signs of life on this planet?
i odczytywaniu złotych myśli osób, które były tutaj przed nami, a które również zapiły i te złote myśli zgubiły. Rysuje się tutaj wtedy, rysuje się <laughs> nie wtedy, tylko w ogóle rysuje to obraz jakiejś opustoszałej planety, która chyba też nie zupełnie do końca jest taka pusta i zdaje się to sugerować samo logo tej gry. No bo cóż może zasugerować sierp i młot? <laughs> Tak właśnie, sierp i młot, więc pewnie tutaj Gazprom i gazociąg będziemy zaraz odwiedzać. Nie wiadomo, co jest na tej planecie, no ale jak sierp i młot, to może oznaczać tylko, że nie jesteśmy pierwsi. Skoro nie ma survivalu i w craftingu jest historia, no są też jakieś proste zagadki bazujące też trochę na fizyce, aczkolwiek fizyka jest to dość bzdurna, no bo jak ja mogę taki głaz przesuwać tak lajtowo za pomocą chyba penisa albo siły woli, bo tak naprawdę <laughs> nie za bardzo jest tutaj czym tutaj przesuwać, jak widzieliście nawet tego nie chwyciłem, a kamyczek równo się <laughs> obracał i no nie obracał się nawet, tylko się przesuwał.
I need to get up there somehow.
Dodatkowo no mamy te gazy pozwalające nam na bezpieczne opadanie z wyższych odległości, ale też na wskakiwanie w miejsca wcześniej niedostępne. Tymczasem ja tutaj widzę jakiś zielony krzaczek, żółty krzaczek na samym szczycie, spróbujemy go dostać. Więc premiowane jest także zbaczanie z głównej trasy i zwiedzanie odnóg tych wąwozów, które nas ograniczają tak naprawdę, no bo no nie da się za bardzo nigdzie iść, no bo jak widzicie ściany są tutaj dość wysoko postawione i przeskoczyć się ich nie da. Tymczasem widzę, że doszliśmy do jakiegoś wodopoju. Idziemy jak zwykle naokoło, no bo przecież no nie dałoby się iść tam normalnie, no bo jak, po co? <laughs> Jak na razie trochę nudno. Widzę, że mocno jest tutaj eksploatowana eksploracja! <laughs> No i szkoda, że teraz to właśnie takiej jamki nie można wykopać, bo byłoby coś do roboty. A tak to tylko idziemy i szukamy tego ślimaka, który gdzieś tam przetarł nam szlak. Tymczasem wodospad, idź się umyj. A, fuck! Ha, spadłem. Ha. A, błękitna laguna, Dirty Dancing i Pirates XXX. <laughs> O! Ło, ogień z dupy.
To jest prawdziwy sample, który czai się za tymi gazami. No ale niech im będzie, że to jednak tylko taka psikawka. <laughs> Generalnie gra stara się zbudować tam tutaj jakiś fajny klimat, który ja <laughs> psuję, ale co tam? I być może faktycznie będzie fajnym jakimś takim eksploranderem. Aaaa, komiki! <laughs> A, son of a bitches. <laughs> Już. Dam, dam, dam. <gasps> Twist fabularny. No jesteśmy. Sekrety, sekrety everywhere. <gasps> O, nawet całe miasto jest.
What is going on here?
Anyway, gra stara się faktycznie uszyć tutaj jakąś fajną taką atmosferę opuszczenia na jakimś w dziwnym miejscu po imprezie. Nikogo nie ma, jest dość pusto, tereny są dość obszerne, ale też niestety puste. W związku z tym, no nie bardzo się chce tam biec, no bo za bardzo tam, no nic się nie czai w tym gmle na horyzoncie. Natomiast tutaj mamy jakąś miasteczko dość, jak widzę, opustoszałe. No jak na obcą planetę nie wygląda to zbyt obco tak naprawdę. Spodziewałem się jakichś dziwnych
What is the point of all this?
miejscówek, a tutaj zwykłe miasto, które mamy w każdej polskiej wsi. W związku z tym, że to jest wersja beta, nie powinienem mówić o tym, co mi nie pasuje, ale nie pasuje mi na pewno regulacja głośności, której po prostu tutaj w ogóle nie ma. W związku z tym głosy zlewają mi się z resztą tutaj dźwięku, który jest w tej grze.
How is this possible?
No a brak napisów nie pomaga, no bo czasami po prostu nic nie słychać. I nie jest to niestety moją winą, co moglibyście zwalić normalnie na mnie, ale tym razem się nie da. <laughs>
У меня нет слов, чтобы выразить свою гордость в связи с началом наших экспериментов здесь, в этом новом мире. Когда мне описывали зеленый огонь, это звучало неправдоподобно, будто из мультфильма.
Dam, dam, dam. Rosjanie, a tutaj widzę, że można butlę zassać. <gasps> O!
Я и не мог представить себе, что он будет такой красочный.
Dzięki temu naładowałem zapasy tlenu, by móc pobiegać jeszcze trochę. Co prawda napisali mnie tam, że mam 8 godzin, ale jak jest butla, no to trzeba ją obessać.
Я просто
Idziemy tymczasem za ślimakiem.
Maybe that trackway will lead me to my crew.
<gasps> Krew jest. A i w ogóle jeszcze się okazuje, że impreza była taka syta. <laughs> Suta. Że <laughs> gdzieś posialiśmy naszych kolegów z ekipy, zostaliśmy sami, więc no musiało być grubo, no. <laughs> Jak to w piątki wieczorem. O, tutaj widzę, że jakaś świecąca kartka papieru, w związku z tym podnieśmy ją. O, rzeczy, za którymi tęsknię.
Lekarstwo, świeży chleb, mleko, mamusia i samowar babuszki. <laughs> Haha. Miałem kiedyś samowar, nigdy go nie użyłem, ale wiem, że był samowar w domu. I w sumie tak naprawdę nie bardzo wiem, jakie są meandry jego działania i na czym to polega, no ale był kiedyś samowar, widocznie ktoś za nim tęskni, a to nie byłem ja. <laughs> Chociaż ja za swoim samowarem jakoś nie tęsknię. Czerwony budynek. A! Co to się dzieje? Co to się dzieje? Jakieś wiatry mnie tu gonią. <laughs> Ale emocjonalnie jest w ogóle. <laughs> Lękajcie się i w ogóle <laughs> zaciskajcie zęby z nerwów. <gasps>
There you are. Are you okay? Oh, man, this is messed up.
Jezusie.
Listen, you're almost out of oxygen. I'm pretty low myself, but I'm going to give you everything I can.
<laughs> Spierdział mu się tam do rurki.
I think there may be some air canisters in that town.
Oddychaj, człeniu.
Okay, you're going to be all right now.
Chodź, wstawaj ze mną, idziemy.
Just hang in there, buddy. We'll figure this out together, all right? Whoa!
What?
Ah!
<laughs> Zjadło go coś. <laughs> Nice. O, sekrety, sekrety. Widocznie się położył gdzieś <laughs> na terenie Sosnowca i wpadł w szkody górnicze, <laughs> a to w Bytomiu. 331. Pierwsza część kodu jakiegoś. Nie widzę, że nic więcej tutaj na nas nie czeka. Ale sekrety są. Zniknęła nam drużyna. Gazy zniknęły! O, jesteśmy sami w tym zapomnianym przez Boga miejscu. Trochę takie 30 nocy później. Co ja gadam, nie 30 <laughs> nocy później, tylko 30 dni nocy. Zaraz się okaże, że tutaj wampiry z piachu nas zaatakują. No klimat zdaje się faktycznie gdzieś tutaj być budowany przez misternie plumkającą muzyczkę w tle. Natomiast no tak naprawdę no ta sekrety widzę, że tutaj postawiono mocno dość... O, gazu. Tak to mi się tlen kończy, przed chwilą tankowałem i lizałem butlę. Chodźmy do tej butli zatem jeszcze raz. Natomiast to sekrety, sekrety. Sekretność tej gry faktycznie stawia tutaj wszystko na pierwszym miejscu. Ten sekret dlaczego i co robią tutaj Rosjanie. <laughs> Anektują sobie to pewne miejsce. <laughs> A co robią tutaj jest pewnie jakąś tam częścią zagadki i to ma nas pchać do rozwiązania tego. O, to widzę, że jakaś dziura w tym. Widzę, że też czerwony jak tamten budynek. O, to chyba można tam nawet wejść. Sprawdźmy. Uiu, zagadka logiczna. Ha. Ale się spierdziałem w środku. Double... O, przepraszam! <laughs> Ups. To już nie ma telewizji dla was. 549, 331, 549. Tylko gdzie to użyć? O, tam coś było. Może tam. Ja widzę, że tutaj wszystkie domki zupełnie jednakowe. Trochę jak pierwsza miejscówka w New Vegas. Ale widzę, że coś tajemniczego wystaje tutaj z ziemi. Piramidy przysypało. Chodźmy je zatem odkopać niczym Indiana Jones.
Tu, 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 tu. Nope, nic tu nie ma. Ja, drzwi na środku pustyni, a pośrodku niczego. Na pewno mają za sobą jakieś ciasteczko chociażby. Chodźmy zatem, sprawdźmy, zapukajmy do drzwi piekarza. Być może, być może nie będziemy już nigdy więcej głodni. <laughs> Wchodzimy. <laughs> Cięcie! <laughs> Cliffhanger tak zwany. Zostawiam was z dylematem, czy chcecie więcej Lifeless Planet zobaczyć, czy też nie. Jest sekret, jest tajemniczość, zjadło nam członka drużyny. Są książki od Rosjan, pozdrowienia z Rosji i pocztówki. Jest pociągnięty też gazociąg, <laughs> prądociąg, ktoś nieźle tutaj ciągnął druty na tej pustyni. Jest tajemniczo, są sekrety, są pytania, nie ma jeszcze odpowiedzi. Zależy to tylko od was, czy zagłębimy się w temat jeszcze bardziej. Tymczasem to byłoby tyle na chwilę obecną z Lifeless Planet, wersja beta, wersja wczesnej parówki, dostępna na Steamie. Do zobaczenia następnym razem. Mówił Nitek, luźne gadki Lifeless Planet. Nie zapomnijcie dać piątkę pod filmikiem, subskrybować, jeśli chcecie być na bieżąco oraz oczywiście odwiedzić gikz.pl. Do zobaczenia następnym razem, czy też usłyszenia. Nitek, luźne gadki, Lifeless Planet. Adie!